Pytali go, czy ma wyrzuty sumienia, czy w jaki sposób to przeżywa. Powiedział, że nie ma czasu, że bardziej interesuje go to, aby dobrze zjeść. Cześć, witamy w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. Tym razem historia z Elbląga. W Elblągu przy ulicy pierwszego Maja trzydzieści jest taka tablica. W tym domu, napis na tej tablicy, w tym domu w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego mieszkała doktor Ola Aleksandra Gabrysiak. Człowiek szlachetny i dobry. Zginęła śmiercią tragiczną wraz z córką Marysią szóstego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. I to jest właśnie historia doktor Oli. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Doktor Ola to, bo tak o niej mówiono po prostu w Elblągu, to postać, powiedziałbym, niemal historyczna. Wiele osób ją pamięta, wiele osób ją wspomina. Tak właśnie o niej mówiono i ona też od dziecka, ta nazwijmy doktor Ola, w zasadzie wychowywała się wśród fachowców. Od dziecka robiła zastrzyki, zabiegi swoim lalkom, misiom i uczyła się, jak powiedziałem, od fachowców, ponieważ ona praktycznie całe swoje dzieciństwo spędziła w szpitalu. Miała krzywicę, w tym okresie to choroba niemal nieuleczalna, więc ciągle była pod opieką lekarzy, ciągle miała jakieś zabiegi, ciągle to były dłuższe pobyty właśnie w szpitalach, chociażby w Poznaniu przebywała niemal przez rok. No, rok być w szpitalu to faktycznie mnóstwo czasu. Ona ten czas spędzała właśnie w ten sposób, że uczyła się, obserwowała pielęgniarki, lekarzy i cały czas się od nich po prostu uczyła. Nic też dziwnego, że kiedy dorosła, postanowiła pójść na medycynę. Zdawała, ale za pierwszym razem jej się nie powiodło, nie dostała się na studia medyczne. Chcąc mieć na więcej punktów przy kolejnym przyjęciu, zdecydowała się na to, żeby zatrudnić się w szpitalu jako salowa. No wiadomo, salowa to raczej mało popularne zajęcia w szpitalu, ale ona pomimo tej swojej choroby, pomimo krzywicy, no dzielnie z tych swoich obowiązków się wywiązywała, robiła to co inne salowe. Fakty-, faktycznie wytrwała przez rok.
A kiedy po roku dostawała się na studia medyczne, to tym razem nie było żadnych problemów i na te studia medyczne się faktycznie dostała. Ona też jakby sama wspominała te czasy, mówiła o tych czasach, kiedy była salową, mówiła, że to niezmiernie trudny okres w jej życiu, że poprzez chorobę, no wykonywanie tych trudności, wykonywanie tych zajęć przychodziło jej z trudnością. Ona zazdrościła swoim koleżankom, że one odrobiły się ze wszystkim, ze wszystkimi pracami, że mogły po prostu usiąść, że mogły poplotkować, napić się kawy, a ona nie miała tej szansy, bo robiła wszystko dużo wolniej. Podobnie było w czasie studiów. Też ta choroba, te problemy z poruszaniem to jest jedna rzecz. Potem okazało się jeszcze, że przez lata, chociażby poprzez to, że dostawała narkozę, jej możliwości zapamiętywania niektórych rzeczy było, były dużo trudniejsze niż innych studentów. No, w związku z tym naprawdę wymagało to od niej olbrzymiego nakładu sił. Uczyła się praktycznie cały czas, chociażby no przez to, żeby zniwelować te problemy związane z tym, że nie mogła czegoś zapamiętać. Ale była uparta, była wytrwała, znosiła to wszystko z takim, powiedziałbym, i uśmiechem, i z taką pokorą, bo też była, ona to często podkreślała również i w rozmowach takich towarzyskich, że jest człowiekiem niezwykle religijnym, że jest wierząca i ta wiara w Boga pozwala jej przetrwać te najtrudniejsze chwile. I dzięki temu wszystkiemu rzeczywiście pokonała te wszystkie trudności, zdała wszystkie egzaminy i dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku złożyła przysięgę Hipokratesa i nazwijmy to z doktor Oli stała się doktor Aleksandrą. Doktor Aleksandra kończy studia. No, rzuca się w wir pracy. Najpierw pracuje w Zakładzie Biochemii Klinicznej, to jest Uniwersytet Gdański, a potem w Laboratorium Medycznym w Tczewie. Tam dosyć szybko zostaje kierowniczką tego laboratorium i faktycznie te jej rozwiązania w pracy wszyscy uznają za coś ważnego. To jest zupełnie inna praca, inny rytm pracy. Też ona poświęca się pracy, powiedziałbym, w stu, a nawet dwustu procentach. Ta praca jest dla niej wszystkim, więc to w jakiś sposób także odbija się na pracownikach. Co by nie powiedzieć, na pewno nie wszyscy byli zadowoleni z tego, że właśnie w ten sposób muszą pracować. Nie wszyscy byli zadowoleni z tego, że ona stawia takie warunki, takie wymagania. Też trudno się dziwić, bo przecież ludzie mają i różne podejście do pracy, i też są różne sytuacje, bo ktoś, kto ma rodzinę, dzieci, no też myśli o innych rzeczach niż tylko praca. Natomiast doktor Ola, no faktycznie powiedziałbym w całości była poświęcona pracy, ale nie tylko tej pracy takiej w laboratorium. Ona też cały czas angażowała się w różnego rodzaju prace takie, które miały pomagać ludziom. Szczególnie upodobała sobie ludzi, którzy w jakiś sposób byli skrzywdzeni przez los. To ludzie bezdomni, to ludzie z różnego rodzaju nawykami, to ludzie, którzy nie mogli sobie poradzić w życiu. Ona wyszukiwała wręcz tych ludzi. Chodziła po różnego rodzaju pustostanach, miejscach, gdzie gromadzą się chociażby bezdomni, że wchodziła do tych pomieszczeń, wyszukiwała tych ludzi, starała się z nimi rozmawiać, starała się ich leczyć. No, niejednokrotnie było również i tak, że ona za własne pieniądze kupowała czy lekarstwa, czy też opatrunki. No, wszyscy wiemy, że to środowisko bywa często niebezpieczne, że to są ludzie, którzy no, czasami mają różnego rodzaju i zaburzenia, i to są różnego rodzaju rzeczy związane z nałogami, w których są, że to są ludzie emocjonalnie czasami bardzo chwiejni. Sami jej przyjaciele mówili do niej: Ola, no ty się zastanów, bo to wszystko jest niebezpieczne. Ty idziesz do tych ludzi, że ty no oczywiście starasz się im nieść pomoc, ale oni nie zawsze mogą sobie zdawać z tego sprawę. Do tego jesteś kobietą bezbronną. Ona też chodziła o kuli, więc to poruszanie cały czas miała utrudnione. Pomimo tego wszystkiego jakaś taka potrzeba w niej była. Była też na pewno ta wiara, którą ona cały czas podkreślała. Nie bała się wchodzić w te miejsca, nie bała się pomagać i to naprawdę także było wszystko wyjątkowe. Mało tego, w którymś momencie nawet oddała swój telefon prywatny. Ten telefon prywatny stał się wśród tych ludzi potrzebujących pomocy rodzajem takiego telefonu alarmowego. Każdy mógł zadzwonić na ten telefon o każdej porze dnia i nocy i poprosić ją o pomoc. Nawet ten telefon nazywał się Anonimowy Przyjaciel. On przez pewien czas funkcjonował. To do końca mm, trudno zrozumieć. Ja też tego w jakiś sposób nie znalazłem, ale tym telefonem jej, bo to były jeszcze takie czasy, zainteresowała się wtedy jeszcze Służba Bezpieczeństwa. Czy też na wszelki wypadek, czy też z innych powodów, ale Służba Bezpieczeństwa w którymś momencie ten telefon jej po prostu wyłączyła. Być może funkcjonariusze bali się tego, że jest coś, funkcjonuje w Polsce coś, nad czym nie mają po prostu kontroli. To jest niewytłumaczalne, bo wydawało się z takiego logicznego punktu widzenia, że to jest osoba, która niesie tylko pomoc, bez działalności jakiejś takiej właśnie politycznej. No, w tym czasie to życie prywatne doktor Aleksandry praktycznie nie istnieje. Jak wam powiedziałem, ona jest cały czas duszą i ciałem, ciałem zaangażowana w tę pracę, ale pojawia się taka sytuacja, że ona się dowiaduje, że jest kilkumiesięczna dziewczynka Marysia i ta Marysia, no jej po prostu matka, rodzice po prostu jej nie chcą. Czy to z jakiegoś takiego instynktu macierzyńskiego, czy też dlatego, że ona po prostu czuła, że musi pomóc, zdecydowała się na to, żeby Marysię adoptować. I faktycznie przeszła całą tę procedurę i przyznano jej Marysię, że jako córkę, którą będzie mogła przysposobić. I tak <laughs> rzeczywiście, ja bym powiedział, wtedy zaczął się jej nowy rozdział w życiu. Nie była już sama, była także Marysia. Tą Marysią się opiekowała, ale też nie zrezygnowała ze swojej pracy. One obydwie już wtedy, i Aleksandra, i Marysia, przenoszą się do Elbląga. Tam zamieszkały w tym domu, gdzie wisi tablica. Ale w dalszym ciągu doktor Ola większość swojego czasu, większość swojego życia poświęca tej pracy takiej społecznej. W dalszym ciągu przebywa, przebywa w środowisku osób, jak się to określa, wykluczonych społecznie, ludzi z marginesu. Często to są ludzie po wyrokach, byli więźniowie, narkomani, Ludzie, którzy mają pewnego rodzaju też zaburzenia psychiczne. Ona w dalszym ciągu w tym środowisku jest, w dalszym ciągu pomaga. Mało tego, ci ludzie po prostu przychodzą do niej do domu. O, praktycznie o każdej porze dnia i nocy przychodzą. Mogą liczyć na jej pomoc. Często jest również, są i takie sytuacje, że ją po prostu okłamują, że ją naciągają na różnego rodzaju pomoc, ale ona pomimo tego nawet chyba wie, czy tam gdzieś czuje, że jest okłamywana, naciągana. Pomimo tego w dalszym ciągu tej pomocy udziela. No, jest zaangażowana. Kiedy się orientuje, będąc już właśnie w tym Elblągu, że tam nie ma domu samotnej matki, że nie ma hospicjum, no angażuje się, żeby te instytucje zorganizować. I tak się faktycznie dzieje. Powstaje i dom i samotnej matki, powstaje i hospicjum. Zresztą to hospicjum nosi dzisiaj jej imię. Zaangażowana społecznie, powiedziałbym, na całego. W dalszym ciągu nie zmienia swojego stosunku do innych osób, pomimo tego, że te osoby nie zawsze są w stosunku do niej lojalne, ale pomimo tego wszystkiego tak to jej życie wygląda. No, Marysia już dorasta, praktycznie jest szesnaście lat, jest szesnastoletnią e, dziewczyną. Wydaje się też, że ona by chciała, żeby jej mama była trochę inna, żeby poświęcała jej więcej czasu. Też pewnie to, że o każdej porze dnia i nocy przychodzą do nich różni ludzie, których no, czasami chyba trzeba się bać, ale to niewiele daje. dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, dwudziestego czwartego grudnia, to jest Wigilia. No, zwykle ludzie spędzają ten dzień z rodzinami, z bliskimi, łamią się opłatkiem, siedzą przy wigilijnym stole, a tego dnia doktor Aleksandra pojawia się na dworcu kolejowym w Elblągu. Pojawia się na dworcu i wyszukuje ludzi, którzy potrzebują pomocy. I faktycznie w którymś momencie spostrzega młodego chłopaka. Jak się później okazało, to zaledwie osiemnastoletni chłopak Zbyszek. Zbyszek, który pochodził z rodziny patologicznej. Jak skończył szkołę podstawową, jakoś tam skończył, to ojciec go po prostu wyrzucił z domu. I tak się błąkał po świecie. Ona go wypatrzyła, był pijany, ale pomimo tego zabrała go do domu właśnie w tę Wigilię.
Przyprowadziła do domu, chyba pomyślała w ten sposób, że to młody chłopak, jeszcze coś z niego może być. Chciała mu dać szansę na jakieś takie inne życie. Też pewnie myślała, że Marysia ma szesnaście lat. Ten Zbyszek był od Marysi starszy zaledwie o dwa lata. No więc mógł być dla niej takim świetnym, powiedziałbym, trochę starszym bratem. I tak sobie ten chyba idealistyczny świat w postaci tej swojej rodziny po prostu wymyśliła i wymarzyła. No, dla Zbyszka z pewnością to też była pewnego rodzaju szansa, ale dzisiaj wiemy, że sposób myślenia doktor Aleksandry był naiwny. Zbyszek pomimo osiemnastu lat był człowiekiem no już w wysokim stopniu zdemoralizowanym. Był pomimo młodego wieku wręcz alkoholikiem. Więc pomimo tego, że zapisała go nawet na terapię, on na tą terapię nie chodził, nie chciał chodzić. Natomiast wychodził z domu, on, on mieszkał u niej, wychodził z domu, wracał pijany, zabierał jej jakieś pieniądze, po prostu ją okradał. Bywał w jakimś takim towarzystwie. To towarzystwo jego także w tym domu zaczęło się pojawiać. Też ci jego koledzy z takiego <laughs> właśnie szemranego towarzystwa okradali, okradali doktor Aleksandrę. No było widać z tego wszystkiego, że sobie raczej ze Zbyszkiem nie poradzi, że Zbyszek nie zmieni swojego podejścia, że no raczej szans na to, żeby on był takim starszym bratem dla Marysi także nie było. I chyba też te relacje pomiędzy właśnie Marysią a Zbyszkiem, te relacje nie były takie jak brat z siostrą. To znaczy doktor Aleksandra chyba się zorientowała, że Zbyszek patrzy na Marysię inaczej, ale ona też w jakiś taki niekorzystny sposób zmienia się pod jego wpływem. Było widać, no, Zbyszek zaczynał być dojrzałym mężczyzną. Było widać z tego, że to jest pewnego rodzaju niebezpieczeństwo. Też chyba doktor Aleksandra, no mając to doświadczenie, uznała wtedy swoją porażkę. Uznała, że niestety nie uda się stworzyć takiego dla niego domu. Postanowiła go po prostu z domu wyrzucić, ale nie tak po prostu wyrzucić, jak się to mówi, na zbity pysk, tylko załatwiła mu miejsce u swoich znajomych. To inni znajomi mieli go wziąć, mieli, on miał u nich mieszkać. No a Zbyszek, kiedy poszedł do tych znajomych, to bardzo szybko ich okradł.
E, jakiś czas żył, bawił się za te pieniądze, a kiedy zaczęło mu tych pieniędzy brakować, znowu zaczął przychodzić do doktor Aleksandry. I to były sytuacje, które zdarzały się już wcześniej, że on się w jakiś sposób znęcał nad nią, że ją bił, popychał, że ją wyzywał, że żądał kolejnych pieniędzy na alkohol. I tak było w tym wypadku. E, któregoś dnia ją po prostu okradł. Ona, nie widząc innego wyjścia z tej sytuacji, powiadomiła policję. Rozpoczęło się postępowanie, śledztwo. Zbyszka uznano za winnego i poszedł do więzienia. Ale Zbyszek, kiedy poszedł do więzienia, dostał wyrok kilkuletni. Dostawał także przepustki z tego więzienia. To takie dwudziestoczterogodzinne przepustki. Taką przepustkę dostał właśnie szóstego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Jak wyszedł mniej więcej około dziesiątej trzydzieści, no to poszedł się napić i już był dobrze pijany, kiedy postanowił znowu pójść do domu doktor Aleksandry, ale jej wtedy w domu nie było. Była jedynie Marysia. Próbował się dostać. Ona nie chciała go przypuszczalnie wpuścić. Tam była pomiędzy nimi jakaś awantura. Marysia chyba się go bała po prostu, ale udało mu się wtargnąć do mieszkania. Był w jakimś takim amoku, w jakimś szale. Zaczął Marysię bić. Mało tego, później po prostu przywiązał ją nawet do krzesła i zaczął ją torturować, bo wziął jakieś kable i zaczął ją tymi kablami przypalać. Bił ją, wyzywał. To trwało wszystko przez dłuższy czas, aż w końcu wziął nóż i po prostu Marysię zadźgał. E, zaczął przeszukiwać także mieszkanie. Wtedy jeszcze w mieszkaniu doktor Aleksandry nie było. Wróciła dopiero później. Doktor Aleksandra przyjechała do domu po południu. Ona jeździła Fiatem sto dwadzieścia sześć P, czyli takim popularnym maluchem. Poruszała się już wtedy z dużym trudem. Ona w ogóle była już na rencie. Chodziła powoli, chodziła o kulach, więc zanim dostała się do mieszkania, to wszystko trwało. Ale Zbyszek usłyszał, że ona podjechała samochodem, już na nią czekał. Czekał z nożem w ręku i kiedy weszła do środka, nawet jeszcze nie zdążyła ściągnąć płaszcza, rzucił się na nią i zaczął zadawać ciosy. Zabił też doktor Aleksandrę.
Po tym wszystkim przeszukał jeszcze mieszkanie, zabrał jakąś biżuterię, jakieś pierścionki, z jej torebki zabrał pieniądze, uciekł. No i zaczął się ukrywać. Sąsiedzi wezwali policję oględzin. No, bardzo szybko ustalono, że właśnie sprawcą będzie Zbyszek. Ustalono także, że tego dnia był na przepustce zakładu karnego. Rozpoczęły się jego poszukiwania. Długo nie trwały. On ukrywał się u swoich znajomych, przyjaciół w tym środowisku, które wcześniej znał, ale policja także znała to środowisko, także po, że po pięciu dniach został zatrzymany i trafił z powrotem, że tak powiem, do zakładu karnego, ale w tym momencie już podejrzany nie o samą kradzież, ale podejrzany o podwójne zabójstwo. Znaczy, z takiego kryminalnego punktu widzenia, z, z punktu widzenia polskiej kryminalistyki, postać Zbyszka w jakiś sposób też jest ważna, ponieważ był on ostatnim skazanym na karę śmierci. No, tego wyroku nie wykonano, jak, jak się domyślacie. Został zamieniony na dożywocie, ale faktycznie to ostatni skazany w Polsce na karę śmierci. Zbyszek, kiedy trafił do zakładu karnego, nie miał jakichś wyrzutów sumienia. Nigdy tego zabójstwa doktor Aleksandry i Marysi nie przeżywał. W przeciwieństwie oczywiście do mieszkańców Elbląga, którzy byli zdruzgotani tym, że człowiek szlachetny, dobry został zamordowany. W momencie, kiedy nawet przyszli do niego dziennikarze, pytali go, czy ma wyrzuty sumienia, czy w jakiś sposób to przeżywa, powiedział, że nie ma czasu, że bardziej interesuje go to, aby dobrze zjeść. Szczególnie ważne było dla niego to, czy jest akurat salceson do jedzenia, bo wiedział, że w środy jest zawsze salceson. Kiedy go właśnie pytano o te wyrzuty sumienia, powiedział, że już nie pamięta, że zapomniał. No i w ogóle o tym po prostu nie myśli. Na pogrzeb już później doktor Aleksandry, na pogrzeb Marysi przyszły tysiące ludzi. To była swego rodzaju taka manifestacja, bo przecież została zamordowana osoba, człowiek szlachetny, dobry, ten, który pomagał ludziom. I zamordowana młoda dziewczyna, która była w klasie maturalnej. Tyle tej historii. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał, no i oczywiście trzymajcie się.